Dziś o tak zwanej pamięci mięśniowej. Wytłumaczę, jak ten proces prawdopodobnie zachodzi i czy w ogóle istnieje. Jedziemy z tematem i oczywiście łapy nie ma. Dla osób zainteresowanych współpracą i planem treningowym zapraszam na mojego maila. Tutaj macie też kod KFD i wkrótce zaczynamy zapisy na nowe kursy w kwietniu. Trójbój siłowy chyba Katowice. Zaczniemy oczywiście od mocnej teorii. Co dzieje się w naszym mózgu, gdy uczymy się ruchu? Jedną ze zmian adaptacyjnych, które pojawiają się, gdy pracujemy mięśniami, ucząc się ruchu, jest zwiększenie połączeń pomiędzy danymi obszarami mózgu. Gdy trenujemy, zmienia się istota biała, jak i szara, która jest miejscem przetwarzania informacji mózgu oraz zmiany zachodzą też w korze mózgowej odpowiedzialnej za wywoływanie działań. Zmiany w tych rejonach mózgu dają nam przewagę w kwestii umiejętności jakości ruchu, automatyzacji to zapamiętane programy mózgu, które ułatwiają nam wrócić do ćwiczeń z lepszą koordynacją, jakością ruchu, porównując się z osobami, które jeszcze tego nie posiadają i są początkujące. Dobra, teraz jaki to ma związek z treningiem siłowym? Podczas uprawiania danych dyscyplin sportowych wykorzystuje się nowe umiejętności motoryczne i kombinacje ruchów, które powodują wcześniej wymienione zmiany połączeń pomiędzy danymi obszarami mózgu. Wszystkie te ruchy wymagają pewnego stopnia siły, wytrzymałości, aby to zrobić dobrze. Pamięć mięśniowa związana z treningiem siłowym obejmuje zarówno elementy uczenia się motorycznego, jak i zmiany długotrwałe w tkance mięśniowej. Niewytrenowane mięśnie nabywają jądra w wyniku fuzji komórek satelitarnych, poprzedzając hipertrofię. Dlatego jeśli dojdzie do atrofii, to nie obejmuje to utraty jąder w włóknach mięśniowych. Mając te jądra, mamy potocznie nazywaną pamięć mięśniową, ale o tym szerzej później. Co się dzieje, gdy odstawisz trening? Tu żadnej filozofii nie ma, tracisz powoli i siłę, i mięśnie. Przez pierwsze dni zachodzą niewielkie zmiany spadku siły, ponieważ naprawiane są wszelkie konsekwencje ostatniego treningu, np. zmęczenie układu nerwowego czy uszkodzenia mięśniowe. Następuje odbudowa i nadbudowa i właśnie w tym momencie powinien wpaść trening, którego nie będzie i doświadczamy pierwszych mikroregresów i masy, i siły. Przez następny miesiąc spadki siły rosną z powodu atrofii mięśni oraz gorszej rekrutacji jednostek motorycznych. Następnie ten spadek objętości włókien już jest przyhamowany i kolejne regresje siły są spowodowane przez mniejszą zdolność do rekrutacji jednostek motorycznych, więc tak naprawdę pierwszy miesiąc to największy spadek mięśni, a potem już te procesy adaptacyjne do poziomu klasycznego Janusza zachodzą dużo wolniej. No to teraz zadam Wam pytanie, dlaczego mięśnie spadają? Układ nerwowy rekrutuje setki jednostek motorycznych, które rządzą niezliczoną ilością włókien mięśniowych. Te jednostki są rekrutowane w ilościach adekwatnych do stopnia wysiłku, zmuszając odpowiednią ilość włókien do pracy z odpowiednią siłą.
Co bodźcuje te mięśnie, wzmagając syntezę białek mięśniowych przez kolejne powiedzmy 2 dni. Trenując w normalny sposób, regularnie dostarczamy bodźce do zmian adaptacyjnych mięśni, przyczyniają się do ich wzrostu. Ten bodziec to warunek zmian. Nie ma warunku zmian, to organizm nie ma powodu, aby te zmiany utrzymać, więc dochodzi do regresji adaptacyjnej, którą zdobyłeś podczas treningu. W przeciągu kilku lat tak naprawdę zostaną włókna mięśniowe, które są obciążane tylko życiem codziennym w tych mikrobodźcach. Mięśnie bez bodźca są obejmowane inną adaptacją, czyli atrofią. Dla przykładu możemy iść w większą regresję środowiska zewnętrznego, czyli Ziemia traci grawitację. Co się dzieje z naszymi mięśniami, które używamy na co dzień? Zaczynają zanikać i aby je utrzymać, będziesz musiał ćwiczyć w cudzysłowie codzienność. A co się dzieje z mięśniami, gdy już wracamy do treningów? Tu już zaczyna zachodzić szybka hipertrofia i zachodzi to szybciej niż gdybyś to robił pierwszy raz. Dlaczego? Po pierwsze, jesteśmy w stanie rekrutować więcej jednostek motorycznych, bo proces ich zmniejszania zachodzi dłużej. Mamy więc dużo lepsze warunki budowania mięśni niż gdybyśmy to robili od zera. Istnieje również teoria, że włókna mięśniowe posiadają tak zwaną pamięć epigenetyczną, która zawiera dane o poprzedniej wielkości włókna mięśniowego. Powiązane jest to z większą ilością jąder mięśniowych, nie tracimy ich, gdy przestajemy trenować i są przekazywane w celu zwiększania szybkości syntezy białek mięśniowych. Tym oto sposobem szybciej wracamy do formy niż gdybyśmy to robili od zera. Podsumowanie. Mięśnie najmocniej zmniejszają się w pierwszych 4 tygodniach od przerwania treningu i ten proces będzie już wolniej postępować, aż dojdziemy do poziomu obciążenia codzienności i wtedy sylwetka nabierze takich właśnie kształtów, bo organizm nie ma bodźca, a wraz z tym powodu, aby utrzymać zbędną, większą ilość tkanki mięśniowej. Gdy już wracamy do masy mięśniowej, szybciej rośnie ona niż gdybyśmy to robili od zera, prawdopodobnie z wcześniej wymienionych powodów, pomijając aspekty takie jak staż większy, doświadczenie czy automatyzm techniczny. To dzisiaj wszystko i łapy nie ma.